siedemnastego czerwca, Mariola Jabłońska, witamy i zapraszamy na serwis sportowy. W sobotę czternastego czerwca lubaczowscy kibice po raz ostatni przy ulicy Sportowej w tym sezonie mogli dopingować swoją drużynę w rozgrywkach Jarosławskiej Ligi Okręgowej. Tym razem do Lubaczowa zawitał klub z Przemyśla, a zawodnicy gospodarzy nie zawiedli swoich kibiców, wygrywając trzy do jednego. Bramki dla Pogoni strzelali Paweł Małecki, Radosław Hojdak oraz Damian Polucha. W najbliższy weekend lubaczowianie wyjadą na ostatni mecz sezonu do Grzęski. W minioną niedzielę rozegrana została przedostatnia kolejka lubaczowskiej B-klasy w piłce nożnej, w której jako pierwsi awans do A-klasy dzięki zwycięstwu sześć jeden nad Błękitnymi Zalesie wywalczyli piłkarze z Płazowa. O drugie miejsce premiowane awansem nadal walczą L K S Zabiała Stare Sioło, którzy w ten weekend pokonali u siebie Unię Łukawiec trzy dwa oraz obecny wicelider Ursus Dachnów, który skromnie wygrał jeden zero z Dębem Cetula. W pozostałych spotkaniach Rolnik Wólka Krowicka zremisowała dwa dwa z Ryszkową Wolą, a Walter Opaka na własnym terenie uległ trzy cztery Tanwi Wola Wielka. Podobnie jak w B-klasie, na kolejkę przed końcem sezonu poznaliśmy zwycięzcę lubaczowskiej A-klasy, którym zostało Roztocze Narol. Narolanie awans do Ligi Okręgowej przypieczętowali efektownym zwycięstwem siedem do trzech z Horyńcem. Do końca o utrzymanie walczy Juwenia Cieszanów, która dzięki zwycięstwu jeden zero nad Gwiazdą Wielkie Oczy wskoczyła na przedostatnie miejsce w tabeli i ma jeden punkt przewagi nad ostatnimi Antonikami, którzy w ten weekend zremisowali trzy do trzech z Lisimi Jamami. Grad bramek kibice ujrzeli w Baszni Dolnej, gdzie gospodarze wygrali sześć do czterech z Błękitnymi Futory. W Oleszycach Czerwoni Cewków postraszyli gospodarzy, wygrywając już dwa do zera, by w końcu przegrać trzy dwa. W pozostałych spotkaniach Wiktoria Stary Dzików niespodziewanie zremisowała z wiceliderem w Skrowicy dwa do dwóch, a Roztocze Ruda Rożeniecka została rozgromiona pięć zero na własnym terenie przez Zryw Młodów. Drużyna juniorów młodszych Miejskiego Ośrodka Sportu w Lubaczowie, biorąca udział w rozgrywkach piłki nożnej Okręgu Jarosławskiego jako M K S Pogoń Sokół Lubaczów, zajęła pierwsze miejsce. Drużyna prowadzona przez Waldemara Pisarza wygrała wszystkie mecze, strzelając swoim przeciwnikom aż dziewięćdziesiąt cztery bramki, przy czym tracąc tylko cztery. Serdecznie gratulujemy, życząc dalszych sukcesów w drużynie. Dokładnie dwustu osiemdziesięciu trzech zawodników i zawodniczek wzięło udział w rozgrywanym w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Łańcucie finale piętnastej edycji Podkarpackiej Olimpiady Tenisa Stołowego.
Rywalizacja toczyła się w sześciu kategoriach wiekowych z podziałem na płeć, a także dodatkowo w trzech kategoriach dla osób niepełnosprawnych. Olimpiadę obecnością zaszczycili zaproszeni goście: wiceminister sportu i turystyki Bogusław Ulijasz, wicemarszałek województwa podkarpackiego Bogdan Romaniuk, burmistrz miasta Łańcuta Stanisław Gwizdak oraz wójt gminy Łańcut Zbigniew Łoza. Z naszego regionu w kwalifikacji mężczyzn dwadzieścia trzydzieści dziewięć lat na trzydziestu ośmiu zawodników, w tym jeden niepełnosprawny, drugie miejsce wywalczył Arkadiusz Elceser z Oleszyc, a w kwalifikacji niepełnosprawnych ruchowo, mogących grać stojąc, spośród jedenastu uczestników na trzecim miejscu uplasowała się Krystyna Pietraszek z Oleszyc. Ruszyły zapisy do turnieju Dzikich Drużyn organizowanego przez Enzo Skormet oraz Miejski Ośrodek Sportu w Lubaczowie. Turniej rozgrywany będzie dwudziestego ósmego czerwca na Stadionie Miejskim przy ulicy Sportowej w dwóch kategoriach wiekowych klas jeden do trzy oraz cztery do sześć. Zgłoszenia drużyn, które mogą liczyć dziesięciu zawodników, dokonywać można do dwudziestego szóstego czerwca na Orliku. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Kultury. Serdecznie dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.